Dzień dobry, moi drodzy, kochani jedyni. Co jest przeciwieństwem odpowiedzialności, czy brania odpowiedzialności, zwłaszcza w kontekście organizacji czy zespołów? Zależność. A co jest przyczyną zależności? Jedną z przyczyn zależności może być bezradność. My jako rozwojowcy to często byśmy chcieli tych naszych uczestników rozwojowych form albo pracowników w organizacjach jakoś zaangażować, otworzyć, pobudzić w nich odpowiedzialność, sprawić, żeby oni brali większą odpowiedzialność za swoje zespoły, za swoją pracę, za to, co się dzieje w organizacji, być może za zmiany i tak dalej. I oczywiście przyczyn bezradności czy poczucia bezradności też może być dużo, mogą być takie intra, intrapersonalne, ale je odłóżmy na razie na bok. Zajmijmy się tymi organizacyjnymi, systemowymi. Bo kiedy ja pracuję z organizacjami czy z zespołami, to zadaję sobie czasami takie pytanie, jak organizacja czy ten system, w którym są ci ludzie, wspiera tą odpowiedzialność? Jak on pomaga im w braniu odpowiedzialności? Czy pomaga, czy jest tylko tak, że oczekuje się od nich, że tę odpowiedzialność będą brali? Ta bezradność bierze się z tego, że ludzie nie widzą połączenia, nie widzą linku między swoimi działaniami a efektami tych działań, albo efektami dla siebie, albo efektami, które, których oczekuje od nich organizacja. Nie widzą połączenia między tym, że oni coś robią i potem mają z tego jakąś satysfakcję. Bezradność w ogóle jest, można by zdefiniować właściwie bezradność jako uczucie. Często mówimy o takim poczuciu bezradności, ale to jest w, w moich oczach trochę inne uczucie niż taka złość, smutek, wstyd, radość i tak dalej. To jest takie uczucie, które jest bardzo silnie skorelowane z tym, jak myślimy. Znaczy w ogóle uczucia są skorelowane z tym, jak myślimy. Ale tutaj mam wrażenie, że szczególnie to wynika z tego, jak postrzegamy tę rzeczywistość. Czyli jak ja widzę właśnie to połączenie między moimi działaniami a efektami. To bardzo wynika z tego, w jaki sposób myślę o sobie w tym zespole, w tej organizacji, o tym systemie w organizacji i tak dalej. Czasem jest tak oczywiście, że my jako rozwojowcy to się nie za bardzo możemy zająć tym systemem czy tą organizacją, bo ona jakaś jest. Możemy to pewnie jakoś sugerować, możemy wspierać jakąś zmianę w kierunku tego, żeby organizacja była bardziej wspierająca, ale czasami to jest trudne, zwłaszcza w dużych organizacjach. Dzieje się jakaś zmiana, ten system po prostu jakoś funkcjonuje i rozwojowiec, czy to zewnętrzny, czy, czy to wewnętrzny w organizacji, no nie za bardzo ma jak zmienić ten system.
Ale to, co może zrobić i co moim zdaniem może pomóc, to jest nazwać tę rzeczywistość. W ogóle mam wrażenie, że nazywanie rzeczy, nazywanie sytuacji, nazywanie jakiejś rzeczywistości, tak jak dobry trener na warsztacie, nazwie czasami jakąś sytuację, która się dzieje między jakimiś osobami albo w grupie. Powie, co się dzieje, jakoś znormalizuje to. To często odciąża ludzi i zdejmuje z nich takie jakieś niejasne poczucie ciężaru za to, co się dzieje, może takie właśnie odpowiedzialności, ale w takim pejoratywnym charakterze, że, że trochę nie, nie wiadomo, co się dzieje, no jakoś jest i to powoduje frustrację. Często podaję taki przykład pewnej firmy, z, z którą pracowałem, tam szkoliłem menadżerów z tej firmy i oni pracowali w takim mocno projektowym charakterze, tworzyli nowe produkty i każdy ich nowy produkt to był no, zupełnie nowy produkt, taki, taki, którego wcześniej nie było. Mniejsza o branżę, ale generalnie taka mocno, mocno projektowo pracująca firma, w której poszczególne zespoły dostarczały części tego produktu, ale ponieważ cały produkt był prototypem, no to tych części produktów też było dużo i też były często prototypami, więc jak zespół coś dostarczał, to się okazało, że to ląduje zaraz w koszu. Potem dostarczał znowu i to znowu lądowało w koszu. I dopiero któraś tam wersja okazywała się, że jest jakoś spójna z całą resztą, pasuje do koncepcji i tak dalej. Nie dlatego, że oni nie spełniali standardów, tylko dlatego, że no, tak to się po prostu odbywało. Trochę metodą prób, prób i błędów, ale znowu w takim kontekście szukania tego, co najlepiej pasuje. Taki był charakter ich pracy, trochę niezmienny. No i to, co w takich sytuacjach mam wrażenie może pomóc, to jakoś uznanie tej sytuacji, że tak po prostu jest. Poszukanie w tym sensu. Uznanie tego, że tego nie możemy zmienić, bo w ogóle ludzi frustruje coś, że coś się dzieje, oni by to chcieli zmienić, nie? Ta frustracja często, czy ta bezradność, bezradność i frustracja tutaj są mocno połączone, wynika z takiego sposobu myślenia o tym, że ja bym chciał, żeby było inaczej w tym obszarze, w którym nie mogę sprawić, żeby było inaczej. Więc nazwanie tego obszaru, że on jest poza obszarem wpływu, że tak po prostu jest, to jest rzeczywistość, w której żyjemy. Możemy stopniowo pewnie ją jakoś zmieniać, możemy jakoś lobbować, żeby, żeby, albo podsuwać nowe pomysły, żeby być może coś się zmieniło. Ale tak naprawdę nie mamy takiego wpływu, żeby zadecydować, że będzie inaczej. I poszukać tego, na co mamy wpływ. Nazwać obszar poza wpływem tej bezradności, uznać tę sytuację i poszukać tego, na co mamy wpływ. No albo jeśli jest taka sytuacja, alternatywnie faktycznie tę rzeczywistość zmieniać. Więc słuchajcie, podsumowując, drodzy rozwojowcy menedżerowie, sprawdzajcie, jak ten system, w którym funkcjonują wasi ludzie, wspiera to poczucie odpowiedzialności, a na ile buduje w nich pewne poczucie bezradności czy braku wpływu. Trzymam za was kciuki. Miejcie się jak najlepiej, dobrego dnia i do zobaczenia niebawem. Pa!